Fryburg był dawniej wolnym miastem. Miastem, w którym jednoczył się język francuski i niemiecki. Miastem, które obecnie jest stolicą kantonu o tej samej nazwie. A katedra jest największym zabytkiem. W katedrze Świętego Mikołaja najpiękniejsze są witraże. Wiesz, co oznacza ten napis na podziemnym parkingu? Rezerwacja dla kobiet. Nie będę tego komentował. Berno. Nieoficjalna stolica Szwajcarii. Miejsce rezydowania rządu centralnego od połowy XIX wieku. Mimo że Berno formalnie nie jest stolicą. W pobliżu ratusza, przy małej fontannie, specjalnie zrobiono stanowisko fotograficzne. Można tam wejść i sobie szczelić ulicę. Jest to na pewno jedna z ciekawszych tutaj ulic.
A symbolem jest misio. Podobno według legendy założyciel miasta go tutaj w okolicy ubił. Ta ulica znana jest z arkad, które ciągną się na odcinku 6 km. Ten słynny naukowiec także jest związany z Bernem.
Z małym niedźwiedziem.
Na długości ulicy znajduje się 11 takich fontan przyozdobionych scenkami rodzajowymi związanymi z historią miasta. 3 minuty przed pełną godziną na tej wieży zegarowej pozostałości dawnych murów obronnych te postacie tam na dole kręcą się i wygrywają melodię. Bern albo Berno po polsku dla mnie stało się chyba jednym z ciekawszych miast na trasie. Jednak najbardziej znaną fontanną jest właśnie ta. Przedstawia wielkoluda zjadającego małe dzieci. Chętnie bym tam wszedł. Dzisiaj jest około 37. W portalu znajduje się rzeźba sądu ostatecznego. Salura jest 15-tysięcznym miastem. W tym mieście ważnym jest cyfra 11. Jest tutaj sporo rzeczy o cyfrze 11. A to 11 schodów, a to piwo o nazwie 11, a to zegar, który ma 11 godzin i tak dalej, i tak dalej.
Salura jest znana również z polskiego akcentu, a mianowicie w latach 1815-1817 mieszkał tutaj nasz bohater narodowy Tadeusz Kościuszko, który, nawiasem mówiąc, tutaj zmarł w roku 1817. Po roku został przeniesiony na Wawel. W jednym z niewielkich domów znajduje się tutaj także Muzeum Tadeusza Kościuszki. Niestety miałem pecha, było nieczynne. Sarnen jest ośrodkiem administracyjnym kolejnego kantonu, Obwalden. Kanton, do którego przyjeżdża się na narty. Kanton nie jest zbyt wielki. Ogólna liczba mieszkańców to nieco ponad 30 tysięcy mieszkańców tylko. Przy budynku administracyjnym znalazłem nawet stary pręgierz. Lucerna jest 61-tysięcznym miastem, stolicą kantonu o tej samej nazwie. Lucerna leży nad jeziorem czterech kantonów.
A mnie jest trochę smutno, dlatego że sądziłem, że wieczorem odkryje się panorama gór. Cały dzień były za mgłą. Plac, na którym stoję, nazywa się Placem Kapelowym. Konstrukcja tego mostu takiego zakrzywionego nie wynikała ze specjalnej okazji czy mody, ale z tego, że po prostu łatwiej było wybudować most i postawić jego końce na miejscach, gdzie nie było bagna.